Cześć, witajcie, a dzisiaj otworzymy sobie wielką paczkę i to będzie ciekawy opening, ponieważ pudełko już niestety zostało uszkodzone, dlatego mam nadzieję, że wszystko po prostu w środku przetrwało. Zresztą dowiemy się tego w trakcie dzisiejszego materiału. Każdy w tym momencie zostawia łapkę w górę pod tym materiałem oraz pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, bo zbliżamy się do 30 tysięcy subskrypcji. Koniecznie oglądajcie do końca. W ostatnim odcinku poszukiwaliśmy skarbów LEGO pod starym łóżkiem, teraz jest już to nowe łóżko. Tak w ogóle, czy ja wam kiedyś pokazywałem, że mam pościel w Zygzaka? No tutaj mamy akurat złomka, ale jest Zygzak McQueen. Dobra, może go nie będę szukał. O, jest. Wszyscy wiedzą, jak Zygzak wygląda. No i dzięki temu nowemu łóżku utworzyła się taka ściana i widzę w niej, słuchajcie, potencjał, ponieważ tutaj wejdą jeszcze co najmniej dwa organizery na klocki LEGO. Tylko z tymi organizerami w sumie mam problem, bo ja już nie wiem, na które te organizery się zdecydować. Na razie mam takie dwa z Aldi. Nie są złe, tylko przepuszczają kurz i to całkiem sporo tego kurzu. Więc nadal będę poszukiwał tych najlepszych organizerów na klocki LEGO. Wiadomo, są tam organizery na przykład ze strony chowaj.com i to wydaje się takim najlepszym rozwiązaniem, ale jeszcze poszukam, może znajdę jakieś ciekawe propozycje. Zresztą wy również możecie dać w sekcji komentarzy, z jakich wy organizerów na klocki LEGO korzystacie, o ile w ogóle takie posiadacie. Często się mnie pytacie, czy są jakieś zestawowe nowości LEGO. Faktycznie ostatnio było tego sporo. Przede wszystkim otrzymaliśmy zdjęcia zestawu z serii LEGO Speed Champions, LEGO Star Wars, LEGO Jurassic World. Natomiast tak na przestrzeni kilku ostatnich dni to jest naprawdę spokojnie. Otrzymaliśmy jedynie oficjalne zdjęcia z zestawów LEGO Creator, chociażby Vespy 125. W sumie to ja za bardzo nie rozumiem idei znakowania tych większych zestawów LEGO dopiskiem 18+, ale dobrze, niech będzie, niech dorośli czują się docenieni. Zestaw ten kosztuje 480 zł katalogowo i składa się z 1106 elementów, więc w sumie wydawało mi się, że będzie odrobinkę tańszy pod względem ceny katalogowej, ale nie jest najgorzej i naprawdę ta konstrukcja wygląda bardzo, bardzo fajnie, daje radę. A dla osób, które nie chcą koniecznie wydawać 480 zł na Vespę, to zawsze można kupić sobie mniejszą Vespę, która kosztuje 45 zł katalogowo i składa się ze 118 elementów. Wygląda bardzo fajnie i w sumie zastanawiam się nad tym zestawem. Zobaczmy, co znajduje się w środku. Zestaw ten zamówiłem w zeszłym tygodniu z Amazona. Jechał do mnie około 5-6 dni, ale z tym jakby nie ma żadnego problemu. Zresztą na stronie oferty macie przewidywany czas dostawy. Mi się nie spieszyło, dlatego mogłem sobie poczekać na ten zestaw kilka dni. Zresztą cena tego produktu rekompensuje dosłownie wszystko, o czym zresztą zaraz wam dokładniej powiem. Wszystko jest już gotowe, w takim razie sprawdźmy, czy zawartość nie została uszkodzona. Powinniśmy sobie poradzić bez problemu, zwłaszcza że ta najprawdopodobniej ekologiczna taśma w ogóle się nie klei.
No i mamy. Tutaj. Jeszcze tam. Dobra. Jest. Wioska Strażników z 14 sezonu Lego Ninjago. Jak zobaczyłem dziurę w tym kartonie zabezpieczającym, w którym właśnie znajdował się ten zestaw, to ja już w głowie miałem najgorsze scenariusze. A okazało się, że jest naprawdę przyzwoicie. Na tle tych wszystkich moich poprzednich zamówień za pośrednictwem Amazona, moim zdaniem ten zestaw wypada po prostu najlepiej pod względem tego kartonu. No nie ma praktycznie żadnych uszkodzeń, są tylko jakieś takie właśnie lekkie draśnięcia, ale ten karton też nie trafi do muzeum, tylko na moją szafę. Jeszcze tutaj jest taka drobna ryska, ale praktycznie jej nie widać. Wioska Strażników z 14 sezonu Lego Ninjago lub jak kto woli z odcinka specjalnego Wyspa. Zestaw ten składa się z 632 elementów i swoją premierę miał w trakcie pierwszej połowy roku 2021. Zestaw ten kosztuje 220 zł katalogowo, a ja za niego zapłaciłem 149 zł. Najniższa cena tego zestawu LEGO w historii wynosiła około 140 zł, więc było blisko, aby go po prostu zakupić najtaniej w historii. Zestaw ten zakupiłem z uwagi na fakt, że obecnie prowadzę program kupowanie zaległych zestawów LEGO. Ten set był od początku moim must have'em, ale trochę na niego się czaiłem z uwagi na fakt, że liczyłem na jak najniższą cenę. Przyszły święta, tak właśnie myślałem, że jeszcze go zakupię w zeszłym roku, no ale w trakcie świąt to cena poszła w górę. I tak czekałem, i tak czekałem i pojawił się za 149 zł, dlatego stwierdziłem, że już nie ma co zwlekać, tylko pora go brać. Niestety z 14 sezonu Ninjago otrzymaliśmy tylko 4 zestawy, zresztą dość słabe zestawy moim zdaniem, a poza tym no nie ma też co się dziwić, ponieważ sezon ten składał się zaledwie z 4 odcinków. To jest dopiero mój pierwszy zestaw z 14 sezonu Ninjago i podejrzewam, że najprawdopodobniej będzie to ostatni zestaw właśnie z tego sezonu. Planowałem jeszcze zakupić tego turkusowego smoka, również z 14 sezonu Ninjago, aczkolwiek nie wiem, czy to ma sens. Widziałem go na żywo, nie jest najgorszy, ale wydaje mi się, że są ważniejsze wydatki. I mam tu na myśli chociażby modulary z LEGO. Jeśli chodzi o figurki, to mogły być w tym zestawie po prostu lepsze te postacie. Kaja i Jaya już posiadam, ponieważ dostałem magazyny właśnie Lego Ninjago. Natomiast Cole z 14 sezonu jest to nowa minifigurka w mojej kolekcji, dlatego też się cieszę z tego powodu. Wyspiarz też już tam się gdzieś przewinął w jakimś magazynie z Lego Ninjago. No i wiadomo, Mammatus, cieszę się, cieszę się, że znajduje się w tym zestawie i cieszę się, że pojawił się w mojej kolekcji. To w kwestii zestawu byłoby na tyle. Teraz zobaczymy, czy jest w ogóle na niego miejsce w szafie.
Jeszcze jest trochę miejsca, tutaj mamy jakieś paski, o, szalik, ten szalik tak w ogóle to ja mam jeszcze z przedszkola, ale spokojnie, ja już w nim nie wchodzę. I wsuniemy sobie ten nowy zestaw, ja go tam później jakoś jeszcze właśnie, no, przydałoby się trochę miejsca tam gdzieś dla niego wygospodarować. W każdym razie tutaj mamy około 40 nieotwartych zestawów LEGO. Większość jest oczywiście dla mnie, jak znajdę trochę więcej wolnego czasu, to będę je składał. Tak w ogóle i tak nie będę zaczynał od niego, podejrzewam, że wleci jakiś zestaw z Gwiezdnych Wojen albo coś z City. A jeszcze mnie przecież czeka piknik w parku z LEGO City, on tutaj się w tej szafie nie znajduje. A część zestawów jest oczywiście na sprzedaż, ale to dopiero gdzieś po maturze będę się tym zajmował. Myślę, że właśnie w wakacje, te najdłuższe wakacje życia. Będę Was oczywiście o wszystkim na bieżąco informował. Zostałem też poproszony przez jednego z widzów o zaprezentowanie ramek z minifigurkami z Lego Ninjago, ale tutaj naprawdę wiele się nie zmieniło. No w sumie nic się nie zmieniło od ostatniego update'u, a już pokazywałem Wam właśnie te ramki i uzupełnianie ich jakiś czas temu. Aktualnie chyba 5 minifigurek czeka w kolejce, aby je tutaj umieścić, ale ja dopiero będę te ramki otwierał, jak tych figurek jeszcze będzie co najmniej drugie tyle, czyli mniej więcej 10 figurek i wtedy będę te postacie tutaj sobie uzupełniał. No bo na przykład w kwestii Jaya i Kaja, no to będę musiał te minifigurki przesuwać, po prostu wszystko będę musiał przesunąć. Natomiast już widzę, że przy Zejnie, Kolu, Lloydzie oraz Nii zrobiłem miejsca na brakujące minifigurki. Generalnie jestem bardzo zadowolony, cieszę się, że ten zestaw dojechał w całości. Też wczoraj chciałem sobie jeszcze zamówić ognistego smoka Kaja, również z ubiegłego roku, z serii Lego Ninjago, Lego Ninjago Legacy, ale coś się nie udało, nie wiem, wyskakuje mi po prostu jakiś błąd przy zamówieniu, ale może się uda, zobaczymy. Zastanawiam się, czy wy też tak macie, że zbieracie sobie pieniądze na przykład na jakiś duży zestaw LEGO albo na jakiś inny cel i nagle pojawia się promocja, świetna przecena na jakiś zestaw LEGO, który bardzo chcieliście mieć i zastanawiacie się, kurczę, no przecież chciałem te pieniądze wydać na coś innego, ale z drugiej strony no żal nie skorzystać, jak jest taka świetna promocja i w sumie ostatecznie kupujecie ten zestaw, który pojawił się na promocji. No ja tak w sumie ostatnio mam. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, jakie zestawy LEGO ostatnio zakupiliście, albo jakie zestawy LEGO planujecie zakupić, ponieważ zbliża się 1 marzec. Aha, w sumie to już we wtorek. No dobra, no to już we wtorek mamy marzec, więc wchodzi dużo, ale to dużo zestawowych nowości LEGO. A dzisiaj przypinam serduszko osobom, które napiszą w sekcji komentarzy. No właśnie, w sumie dzisiaj dominowało opakowanie. Uszkodzone opakowanie, no ale niech już będzie, że dzisiaj przypinam serduszko osobom, które napiszą w sekcji komentarzy właśnie opakowanie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!
Nie no, fajny jest ten zestaw. Ale moim zdaniem to opakowanie z Amazona, w który był właśnie zapakowany ten set, było odrobinkę za duże. Ale cieszę się, że odpowiednio zabezpieczyli właśnie ten zestaw.